Siemano widzowie, z, dzisiaj z dziesiąta część z Witherstorma, widzowie, tak, z dziesiąta część. W ostatnim odcinku zbudowaliśmy sobie ten dom, no i, no i z, dzisiaj sobie go ulepszymy i spróbujemy zdobyć itemy no na bombę to, na naszą bombę. Na e, bombę na Witherstorma. No to, to na razie sobie zbuduję trochę tutaj ty e, z go domu. Creeper jesteś w końcu. W końcu. No, no Enderman, co ja ci zrobiłem, gościu? No nie, no on wie, wybuchł przez ciebie, Endermanie, ty. No chodź ty mały. No ty mały, chodź tu. No jak on to zrobił? On, on serio szuka. Ej, on... O, Creeper, tak, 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 tak. No chodź, no chodź. Jest! Mam ko... Kolejny proch. Jest! To ja może być koniec Witherstorma, widzowie, już. Na zawsze. Już na zawsze koniec Witherstorma, no. A to co? <gasps> Miecz! Miecz mogę z tego zrobić, ale chyba nie zrobię. No, bo muszę zrobić bombę to. Z bomba, żeby go pokonać, ważniejsza jest. No, z, z bomba na pewno jest ważniejsza. Żeby nią go pokonać. O kurde, straciłem kolejne serce. Ale się tym nie trzeba przejmować. No je, bo, no je, bo już mam trochę itemów no do zrobienia bomby. I uda nam się tą bombę zrobić, no i w końcu Witherstorma pokonać. Oj, Creeper, no chodź, chciał, chciałbym ciebie tutaj. No nie, no kurde, on wybuchł. Aby go zabił już. A jakbym już go zabił i miałbym trochę więcej tych. E, A tutaj jebie sobie trochę drewna. I bo on nam się przyda. No, oczywiście do, do budowy domu on mi się przyda, no. On się robi z dzień czy noc? Co, co się już robi noc? Ja je początek filmu się już robi noc. A to kamień. A to kamień jakiś jeszcze. Się tu pojawił się jakiś. Jakiś gracz niestety dołączył. Ale on się może tym graczem zająć i mi on nic nie zrobi chyba. Ale ten Wither Storm mi nic nie zrobi. Albo on się skupił na e, tym graczu, a e, nie na mnie. E, bo no ja bym nie chciał tego. Opuścił chyba, tak? Opuścił? Nie, nie opuścił. No kurde, znowu nie mam e, z ekwipunku. Muszę no to, to przeżyć. No to trzeba to przeżyć. No to na pewno na razie nie przyjdzie. Nie, bo tam by Loki pożera pewnie dalej. No co jest? Ała, no, no, no gościu. Uspokój się, gościu. Gościu, nie bij mnie. Proszę cię. No, no uspokójcie się trochę. No uspokójcie się. Ja, ja, jak was rodzice wychowali nas, że mnie bijecie. No jak was wy... No biją mnie dalej. No biją mnie, ja nie mogę. Ja nie mogę, chodź tu. Dobra, dobra, on zginął. On zgi... No nie, znów ekwipunku nie mam. Znów nie mam ekwipunku. No czemu to tak jest? Że nie mam ekwipunku. No, no gdzie ja mam crafting? Aha, tu mam crafting. Tutaj. O, creeper, dobra. To się przyda, creeper mi się przyda. No proszę cię, uspokój się w końcu. Jak ty się, gościu, wychowałeś? No ja, no jakżeś się wychował, gościu. Jakżeś się wychował. Zgniłego mięsa nie potrzebuję.
No nie! A! No, no ja nie mogę. Nie, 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 nie. Wy jedziecie też z tych creeperów, widzowie. Oni mi prawie wysadzili dom. No, no, chciałem mieć dużo creeperów, no ale bez przesady. Oni by mi wybuchnęli chatę. Oni by mi chatę wybuchnęli. No ja, ja, jakie potwory są w pobliżu. A, ten, no, to tym się nie trzeba przejmować, tym potworem. No je, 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 jeba i jednak trzeba. No, no tak, chodź, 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 chodź. No chodź. No i cię pokonać, prawda? Dzięki. Jest dzięki, dzięki. Chodź. No kurde, nic nie wyleciało. Oczywiście mam kolejnego tutaj. No i nic, no i żeś nic nie wyleciało. Nie, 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 nie. Nie tutaj. No chodź trochę dalej. Ho, chodź dalej. La, la, no, ale, ale tak blisko siebie nie możemy być, gościu. Ale, ale tak blisko, no to nigdy nie możemy. I nie mogliśmy. No ile ich tu jest? No i mi tu na chatę się pająk wspiął. Mi, mi się na chatę wspiął pająk. No szybko, szybko, szybko. No jest się spać. No nie, no gierać jeszcze jeden musi się położyć spać. No on mnie wkurza, no i bo on, bo spać nie mogę przez niego. On musi też iść spać. No chyba nie musi, ty, ty, Esko tak Gira każe iść spać. No chodź, chodź, chodź. No idziesz, gościu. Skillofa masz. Skillofa masz. Skillofa ci. Jest kolejny, kolejny proch mam, jest.
Dobra, zrobię sobie itemy znów. No, bo oni są tacy silni, no i że mi one no padają. No, no mi muszą paść i się kończą już. Mogę siekierę, dzięki. A ki, ki, lub akurat mam kolejny. No, no to dobrze. O, o, tak, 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 jest, jest. Kolejny creeper. Zniknął. Okej. <laughs> Ale jak tak, tak fajnie widać, no bo one się świecą. O kurde! O kurde, no skąd oni się tu wzięli? Niech on się nie kładzie spać. Super T N T nie ma. Nie ma tu super T N T. Jest bomba. Płomienny proszek muszę do tego mieć. A na to? Możemy mnie już stać. Nie, książkę wyrzuciłem, tylko nie to. Tego no to na pewno nie mogę wyrzucić, no bo ta książka jest bardzo ważna. Trzy creepery w jednym miejscu. Dzięki. Je, je, ale tych creeperów się nagrespi dla mnie. No chodź, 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 chodź. No nie bój się, chodź. Kurde, chodź, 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 chodź. Dzięki. Dzie, dzięki za proch. Kurde ci dziękuję za proch. O nie, wyjebuch jeden. Ale tylko jeden. O, creeperek kolejny. No chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 dzięki. Jest, przyszłeś. On itemów nie ma. Chyba ten gracz.
Dobra, jest. No i kijej. No i dwie, e, dwa creepery kolejne. Co się dzieje? Co, co się tu dzieje, że oni się od razu tak no respią? Ej, myślę, że będzie trudniej, ale, ale jest bardzo łatwo. Jest... I patrzcie, na kolejny. No, no, no muszę ich już no spokoje wszystkich. O nie, wybuch jeden. Nic nie szkodzi, no i ja, bo mam tu kolejnego. Jest, dobra. Ale serio, o, nie opłaca się je zabijać, no, je, bo mogę mieć zdoję będę te swoje pertietino zaraz. No zdoję będę je zaraz, no. O nie, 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 zombiak. Idź stąd, zombiak. No i creeper zniknął, no kurde. Mm. Fire, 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 midi bomb. To, to tą bombę muszę zdobyć. Super T N T. Zdobędę to zaraz. A, a może piasek, tak? Nie, ty, ty, tylko się niech nie wyrzuca, tylko się niech nie wyrzuca, no, e, to ta książka. In, in, inne rzeczy mogą, no ale oje, by nie ta książka tylko. Co? I co mi te drzwi są w ogóle? No idź stąd, gościu. I, i ja, ja mam ci powtarzać. Ach! Ale ten się patrzy jeszcze. A ten się patrzy. Jest! Dobra. Widzowie, patrzcie. Udało mi się zrobić super T N T. Ja muszę jeszcze tą bombę tylko. Muszę tylko zdobyć płomienne różdżki. Hmm.
Chyba bym dał, dałbym radę. Mam, mam te super T N T tutaj. W ekwipunku mam już te super T N T. Pamiętam, jako ten Gajbek mówił, no, że mi się nie uda tej bomby zrobić, ale może mi się uda jednak. A z Bona i pewno mi się udają zrobić. O, i nic nie wypadło. W sumie mnie to już nie potrzebuje trochę. Muszę no, t, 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 go już no, muszę no, no muszę tylko jeść, jeść po te płomienne naróżki. No i tyle tylko. Dobra, chodź, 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 chodź. Jest. Jest. No dobra. Jemy te blazowe. Ale zjemy wiesz sobie o ten portal, no komendą, no bo no. No muszę już, nie, nie chcę tej serii tak przedłużać bardzo, no widzowie. Nasz to też tak długo trwać no nie może. No i, i, no i jedę do Netheru na razie. Nic, nic się pewnie nie zmieni w Netherze. E, C, C blok, wy się możecie nauczyć, no jak można te komendy robić. E, portal. Patrzcie, no i z... Co jest? I, a, je, ja, jak to możliwe? No dawaj, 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 dawaj. Ła, jeduje mi się nether. O, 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 o. Uważać tutaj już widzowie trzeba. Nie, bo tu już jest nether, nie może być niebezpiecznie. No musiało się tu akurat no zrespić. Nie mogłem gdzieś indziej. No chyba, chyba nie mogłem.
No skończyły mi się bloki. O, no ja nie mogę. No muszę... No i gdzie ja mam iść teraz, no widzowie? Muszę tą bombę no zdobyć. No i muszę to widzowie zrobić. Y, no. E, Fortress. No nie wiem, no jeszcze jak używa tego. Place? Y, chyba się trochę zmieniła muzyka w Netherze. E, tu ładnie jest. To jest muzyka fajna. Ej, teraz mi się serio zaczyna już podobać. I się serio już Nether. Ale muszę te P, P, E, perły no wziąć. O nie, spadły mi. No kurde no. I szybko te patyki wyrzucić teraz. O, no proszę. Ty, no traf, traf. O kurde, endermany tu są. Uwa, uważać muszę teraz. Na, no, na endermany muszę uważać, no. O kurde, uderzyłem. Nie idź tu, proszę cię. No nie, no nie rób mi tego, proszę cię. Gdzie on jest? No chodź. Wyjdziesz? No w końcu, no chodź. Jest, dobra. Muszę uważać bardziej na, na te endermany.
Oj, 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 tutaj muszę przejść, dobra. Nie wychodzi na razie, na szczęście. Na razie. O nie, no ja nie mogę. Spaliłem się już w nederze. No widzieliście to, widzowie, no widzieliście to. Spaliłem się w nederze po prostu. Uff. Dobra, muszę już to zrobić. No jebaj, no nie, naprawdę bym tego nie znalazł nigdy. Blaze Powder. Dziewięć. Nie! No i wypadłem. Muszę, muszę tu. Dobrze, dobrze. W końcu zrobię na tą bombę. Widzowie, uda mi się tą bombę, bombę no zrobić. O, o widzicie, patrzcie. Zrobił mi się cały portal, no. Dobrze, muszę, muszę tą bombę zrobić. Muszę. To jest ta bomba, biorę ją za trzy, dwa, jeden. To ona. To je ta bomba, widzowie, jest. Widzicie, to, je, to, to je ta bomba, widzowie. I już, już, już tylko z, z, z wystarczy. No i iść z nią do Wither Storma. Ale za, zanim to zrobię, no i to zrobię to w następnym odcinku. To widzowie, jeśli jak wam podobał film, no to zostawcie lajka, suba, no i napiszcie coś w komentarzu, ale nie wiem co. No coś, ale e, no musiałem trochę oszukać z tą bombą, no, no bo bym jej nigdy nie zdobył.
No i ja to widzowie. E, to będzie chyba i, e, jedenasta część. Następna. E, i widzowie, ja, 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 ja już ten film kończę. Pa!